Dzień dobry, nazywam się Roman Głodowski, jestem społecznym bobrowniczym ze Stowarzyszenia Nasz Bóbr. Zapraszam Was serdecznie na cykl filmów o bobrach, o środowisku, w jakim żyją, o innych mieszkańcach bobrowych siedlisk, ale również będzie kilka poradników i właśnie od takiego poradnika chciałbym dzisiaj rozpocząć. Jak zabezpieczyć drzewa? Jesień to czas, kiedy bobry, tak jak i inne zwierzęta, przygotowują się do zimy. Te nasze sympatyczne gryzonie nie zasypiają na zimę, ale oczywiście są mniej aktywne niż przez resztę roku. Aby zimą tracić jak najmniej energii, bobry jesienią właśnie rozpoczynają zbiórkę pokarmu. Są to najczęściej cienkie gałęzie, które układają w kopce na wodzie, przypominające troszeczkę jakby tratwę przycumowaną do, do dna. Taki magazyn pozwoli bobrom przez całą zimę odżywiać się bez konieczności opuszczania ciepłych żeremi. Ale żeby taki magazyn zimowy mm, zrobić, potrzebują odwalić sporo pracy i właśnie teraz, w tym jesiennym czasie, możemy zaobserwować ich, ich intensywną pracę, czyli ścinanie drzew. Ścinają więc drzewa, żeby dostać się do pokarmu, tak, który zapewni im przetrwanie. Jeżeli więc mamy w swojej okolicy bobry i nie chcemy narzekać, że pościnały nam drzewa, to musimy po prostu je zwyczajnie zabezpieczyć. Do tego celu wystarczy trochę wolnego czasu, kilka, ewentualnie kilka palików i metalowa, metalowa siatka. Siatkę taką rozpinamy na palikach w pewnej odległości od pnia, zachowując trochę wolnej przestrzeni. Można też taką siatkę owinąć bezpośrednio na pniu, oczywiście nie, nie napinając, a zostawiając troszeczkę, troszeczkę luzu. Pamiętajmy, że drzewo rośnie i pnie zwiększają swoją objętość, więc, e, więc trzeba co jakiś czas kontrolować, czy siatka nie wrasta się po prostu w drzewo. W przypadku siatkowania na palikach e, ważne jest, żeby ta siatka miała jak najmniejsze oczka. Chodzi o to, żeby bóbr czy inne zwierzę nie utknęło w zbyt ciasnej siatce, która może zadziałać zwyczajnie jak pułapka. Osobiście jestem zwolennikiem tej drugiej metody, czyli bezpośrednio na pniu. Przede wszystkim jest to metoda szybsza i tańsza i bezpieczniejsza dla zwierząt. Siatka do takiego zabezpieczenia powinna mieć wysokość mniej więcej osiemdziesiąt do stu centymetrów. Optymalna średnica oczek w tej siatce to jest mniej więcej około pięć centymetrów. Można zastosować nawet siatki o oczkach dziesięć na dziesięć i na pewno znajdziecie takie siatki na portalach aukcyjnych. Jest to zwykła siatka, może być nawet Zwykła siatka leśna. Ostatnio kupowałem taką dwudziestopięciometrowej długości siatkę za około sto dziesięć złotych, więc no nie są to jakieś tam wysokie, wysokie koszty. Jeżeli potrzebujecie zabezpieczyć dużo drzew, to na pewno pomocnym gadżetem będzie taki zszywacz do pierścieni czy o-ringów. Nie jest to coś, co kosztuje wiele, ale naprawdę oszczędza masę czasu. Mój, który ja posiadam, ja go kupiłem ze zszywkami razem za około sto sześćdziesiąt złotych, ale są też tańsze. Już od tam mniej więcej około czterdzieści złotych można taki kupić. Ja w komentarzu, w opisie filmu wstawię linki do, do, do tych produktów, które kupowałem, żebyście ewentualnie mieli troszeczkę, troszeczkę łatwiej. Przy pomocy takiego zestawu ja ostatnio osiatkowałem sześćdziesiąt drzew, wykorzystując do tego prawie sto metrów siatki i całość prac zajęła mi łącznie około pięciu godzin. Także podwijamy rękawy, robimy i nie płaczemy, że bobry nam coś zjadły. A jeszcze jedna ważna uwaga. Działalność bobrów to zazwyczaj pas około dwadzieścia metrów od linii brzegowej, więc pomyślmy o tych cennych drzewach, które chcemy zabezpie-, zabezpieczać właśnie w takiej odległości. Chociaż zachęcam bardzo mocno, aby jednak odtwarzać i poszerzać strefy brzegowe cieków i zbiorników. Wszyscy na tym skorzystamy, tak? Bobry zadbają o retencję i bioróżnorodność, wy będziecie mieć wodę, wyższy poziom wód gruntowych, zredukujecie objawy suszy, co się przełoży na lepszy dla życia, dla życia klimat, lepsze plony, niższą temperaturę, no chyba że ktoś woli czterdzieści pięć stopni, wygolony trawnik na dwa centymetry i tuje, no to w takiej sytuacji polecam szczelne ogrodzenie, wysokie i odgrodzenie się oczywiście od reszty społeczeństwa. Dzisiaj to będzie na tyle. W kolejnym odcinku opowiem Wam o tym, po co bobry budują tamy, dlaczego nie powinniśmy ich niszczyć i jak zabezpieczyć teren przed ewentualnym zalaniem. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.